Gdy już wszyscy zwątpili, <laughs> niczym Feniks z popiołów, tchnąłem w mojego komputera nową iskrę. <laughs> To aluzja do Transformersów. No dobra, no oto jest podcast z dedykacją dla pewnego sympatycznego koleżki, który równie sympatycznie od już chyba <laughs> 3 miechów, pozwolę sobie jeszcze raz podkreślić sympatią, przypomina mi, że podcast miał być, a go nie było. No ale jest. Jego powstanie było nieuniknione, było, można by rzec, wpisane w ten z góry ustanowiony najlepszy z możliwych światów. Dlaczego najlepszy z możliwych światów? To suchar się szykuje. No, kto czytał Leibniza, ten wie, że Bóg tworząc nasz świat musiał mieć jakąś rację dostateczną. No i tą racją, tym powodem dla Boga był ten podcast, ten tu i teraz. Filozoficzny dowcip dla niewtajemniczonych. Świetnie, Marcel. Okej, ale dzisiaj chcę posymulować trochę, poudawać nieco, pogadać o narracji, która często samoistnie mi się narzuca ostatnimi czasy. Chcę pogadać o symulacji i rzeczywistości. Mam do tego takie dwie krótkie anegdoty. Pierwszą z nich jest moja babka Wieśka, która mnie niezwykle frustruje od kiedy pomieszkuję z powrotem w domu. Mianowicie, no, problem z nią jest następujący. Ona pali bardzo dużo papierosów i się nie zaciąga, co mnie strasznie frustruje, gdyż nie dosyć, że mi wypala moje papierosy, więc ja już przestałem palić, co jest pewną zaletą, gdyż po prostu to jest nieekonomiczne. Ona pali mniej więcej jedną paczkę dziennie, podczas gdy jak jej braknie wieczorem, to dopala moje. Więc jako że ja nie jestem w stanie szastać kasą tak, by kupować sobie pakę codziennie, postanowiłem rzucić albo podbierać jej, ale też ciężko jest jej podebrać, gdyż te paczki naprawdę starczają na chwilę. Trzeba na zapas wziąć ze 3, ale no dobra, abstrahując. I się nie zaciąga jeszcze, więc nie wykorzystuje potencjału papierosa. Niesamowicie mnie to irytuje, ale no tak jest. Więc zasadniczo ona symuluje palenie. Pierwsza rzecz, ale do tego na razie, do tego wrócimy nieco później. Druga rzecz, najpierw chcę przedstawić te anegdoty. Dotyczy mnie już ta druga kwestia, ta druga anegdota. Mianowicie ja mam zwyczaj, co prawda rzadko, bo rzadko, ale zdarza mi się i zdarzyło mi się ostatnio, że czasem wchodzę do sklepu z zamiarem kupienia czegoś niezdrowego, czegoś, by sobie dogodzić, jakiejś czekolady, jakichś chipsów. Po czym dokonuję takiego szybkiego rachunku sumienia, wertuję ten asortyment, patrzę, czy jest jakaś promocja, czy jest coś fajnego, co mogłoby mi zaciekawić i wchodzę do sklepu. Mniej więcej zajmuje mi to 2 minuty. I stwierdziłem, hej, to w sumie też jest taka symulacja. Też jakby nie dokonuję ostatecznie tego zakupu. Wchodzę, wykonuję te wszystkie czynności, jakoby ten zakup miałby się dokonać, aczkolwiek ten cały plan pali na panewce i ostatecznie wychodzę z pustymi rękoma. I czemu ten zabieg właściwie służy?
No dobra, i śmiesznie, śmiesznie, ale rodzą się od razu dwa pytania. Czy w ogóle można tutaj mówić o jakiejkolwiek symulacji albo rzeczywistości? Skoro Wieśka pali nie zaciągając się, czy koniecznie musi to oznaczać, że symuluje? Może najzwyczajniej w świecie chce palić i się nie zaciągać. Istnieje naturalnie prawdopodobieństwo, że Wieśka jest po prostu rytualistką i sam akt palenia ją satysfakcjonuje, że nie potrzebuje się sztachać tytoniem. Mój przypadek, no może nie jest już taki oczywisty, ale też da się go prosto wytłumaczyć. Można na to spojrzeć w ten sposób, co nieco o tym wiem, gdyż o mnie mowa, że potrzebuję pewnej formy afirmacji, że nie chcę kupić niczego, że stając bardziej namacalnie przed decyzją zakupu, okazuje się, że szkoda mi kasy, że ta żywność niezdrowa, a mi zależy na tym, żeby być zdrowym, że nie ma promocji i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście bardzo prawdopodobnym jest, że tak się sprawa ma, aczkolwiek chciałbym dzisiaj te powyższe anegdoty potraktować jako wytrych do rozważań na nieco wyższym poziomie ogólności. Otóż moją propozycją jest hipoteza, że symulacja jest stricte do wewnątrz, nie do zewnątrz, iż symulując chcemy tak naprawdę oszukać siebie, a nie innych. Symulacja jest konsekwencją alienacji przebodźcowanego, przestraszonego człowieka uwięzionego w płynnej nowoczesności. Symulacja jest ucieczką od przytłaczającej rzeczywistości. Palę nie paląc, kupuję nie kupując, mam znajomych będąc samotnym. Symulacja to upychanie niedogodności pod dywan. Jak często się słyszy, że ktoś popularny, kto ma pozornie wielu znajomych, jest samotny. Oczywiście prawdopodobnie znajomości tej osoby to namiastki prawdziwych relacji, ale czy właśnie do takich namiastek, do tego rodzaju zakłamań kategoria symulacji, symulowania nie nadaje się najbardziej? Wynikałoby zatem, że symulacja może ujawnić się wraz z pojawieniem się braku, ale może również nadmiaru. Przecież cała ta kultura japi, która przenosząc się na przedmieścia, symuluje ucieczkę przed przebodźcowaniem, będąc ciągle jednak podpiętym pod komórki, pod laptopy, śledząc najnowsze doniesienia z branży. Wracając może na chwilę jednak do braku, być może warto zwrócić iście po freudowsku uwagę na dzieci, na <laughs> mistrzów symulacji i wzorców zdrowych praktyk. Wszak wyimaginowani przyjaciele to dla nich rzecz najnormalniejsza w świecie, zwłaszcza dla tych dzieci, które kompensują sobie brak faktycznych znajomych. Czemu dorośli nie tworzą takich imaginacji? No, po pierwsze oczywiście byłoby to społecznie stygmatyzowane, a po drugie, ponieważ jest to zjawisko powszechne moim zdaniem. Wszelkie te smalltalkowe relacje, nigdy nie wykraczające poza, nie cechujące się ni groszem empatii, są one najczęściej zawierane za obopólną zgodą. Do zawierania właśnie takich niepisanych umów, do tego szkoli nas społeczeństwo przez te wszystkie dziecięco-wczesnoadolescencyjne lata. Wracając jednak, wszystko to oznaczać może, że symulacja objawia się nam, kiedy dochodzi do dysonansu, jak ja to sobie wymyśliłem, dwóch rzeczywistości, a właściwie fantazji rzeczywistości.
To może być nieco innym spojrzeniem na to, co Baudrillard miał na myśli, mówiąc o tym, że symulacja i rzeczywistość się przeplatają i stają nieodróżnialne. On uważał, o ile dobrze rozumiem, że symulacje stają się doskonalsze, precyzyjniejsze od rzeczywistości, w związku z czym ich interpretacja osoby z zewnątrz jest tożsama. Ja bym jednak zawiesił ten tok rozumowania na rzecz rozpatrywania w tym momencie kategorii symulacji jako takiej plomby, uszczelki, która wypełnia luki między rzeczywistością, jaką byśmy sobie życzyli, a taką, z jaką daną jest nam prowadzić utarczki. Może oznacza to, że w dzisiejszych czasach potrzebujemy symulacji bardziej niż kiedykolwiek. Chcę mieć przyjaciół, ale ich nie mam. Prawda jest okrutna, pytanie, jak sobie z nią poradzę. Pytanie, jaka będzie moja reakcja? Czy będę symulował znajomości, czy będę może czekał na zadzierzgnięcie się rzeczywistej więzi? Chodzę do sklepu i oglądam te wiktuały, wertuję ten cały asortyment, ale jednak nie kupuję. Bo może moja ostatnia przystań, zębatka, która zatrzymuje ten <laughs> mechanizm kompulsywnego nabywania, to jeszcze skomunikowany z rzeczywistością rozsądek. Zwyczajnie mnie nie stać, pieniądze wyrzucone w błoto. Albo kogo Wieśka próbuje oszukać, paląc blisko dwie paki na 2 dni, w tym jedną moją, no. Na pewno nie mnie. Gdyż, abstrahując od koincydencji zakochania, na czyim dobrym zdaniu najbardziej nam zależy? Na naszym własnym. A co w przypadku fobii społecznej, kiedy jesteśmy odcięci od fundamentalnych relacji społecznych, które konstytuują nasze dobre samopoczucie? Staramy się na przykład odegrać te interakcje, planujemy zachowania, staramy się <laughs> zmanipulować okolicznościami, by zgrać je z przygotowanymi uprzednio formułkami. Przynajmniej ja tak robiłem. Mimo to coś nas paraliżuje. Strach przed niewypałem naszej symulacji, przed nieuwzględnieniem czynników zewnętrznych, kończący się zupełnym obnażeniem przed bezwzględną rzeczywistością. Truizmy pokroju bądź sobą, wielka mistyfikacja, jaką jest życie podług zasad mających przekuć nas w społecznie wykreowany archetyp człowieka. Siłownia 3 razy w tygodniu, jakaś książka, co by to być nieco oczytanym, nie zapominając o kultywowaniu przymiotów self-made mana, pozornie zupełnie nieprzymuszonym rozwoju w dobrze płatnej branży, może programowanie tudzież finanse. Życie sprowadzone do dreptania utartymi czy też wysymulowanymi ścieżkami, optymalnymi dla współczesnego kapitalistycznego społeczeństwa. Zahukani, przebodźcowani do tego stopnia, iż wybór naszej drogi sprowadza się do lenistwa, to jest ta utarta ścieżka, ślepego wyboru, ślepego, gdyż ewaluacja staje się niemożliwa z coraz to nowym, świeższym kosztem alternatywnym jawiącym się jeden po drugim, czy jak to bywa bardzo często, wybór podyktowany zrządzeniem losu, czystym przypadkiem.